Cześć, słyszeliście o czymś takim jak PyCamp? PyCamp jest kursem, który polega na rozwiązywaniu projektów. Dzisiaj przed Wami zaraz wstęp, czyli jakby zadanie do jednego z modułów zero, takich rozgrzewek. W tym zadaniu dowiecie się, co musicie zrobić i zachęcam Was do podjęcia rękawicy i spróbowania rozwiązania go samodzielnie. Natomiast jeżeli chcecie zobaczyć moje i Kacpra Szarzyńskiego rozwiązanie tego zadania oraz zadania drugiego z modułu zero, czyli mamy takie dwie rozgrzewki. Jeden to jest lotek, a drugi to jest quiz. Teraz zobaczycie właśnie quiz. Wystarczy wejść na w w w kropka pycamp kropka p l moduł start, link pod filmem, tam się zapisać i wtedy dostaniecie dostęp do dwóch modułów zero wraz z naszymi rozwiązaniami. Miłej zabawy, trzymajcie się, hej.
Dzień dobry, Adamie.
Siemanko Kacper, widzę, że jesteś w lesie.
Więc tak, jestem w lesie, ty jesteś gdzieś na Rodos?
No, tak.
Dobrze.
Rodzinne ogródki.
Działkowo otoczone siatką. Więc e, witajcie też widzowie, oczywiście nasi, nasi drodzy. Przygotowujemy dla Was, przygotowaliśmy dla Was moduł zerowy. E, moduł zerowy, który, który jest takim modułem rozgrzewkowym przed PyCampem. Czyli jeżeli myślisz o tym, żeby dołączyć do PyCampu, ciekawi Cię, jak ten projekt właściwie wygląda, czegoś tam dowiesz, czego się nie dowiesz oraz jak wyglądają poszczególne moduły, to ten moduł jest takim wzorem do naśladowania.
Mhm, tak, tak jakby poznacie dzięki temu flow, przez który chcemy Was przeprowadzić, bo każdy moduł to jest tak naprawdę, rozpoczyna się od solidnej dawki wiedzy i ten również.
Mhm. Mhm.
Ten jest o tyle fajny, że tutaj jakby wdrażamy Wam obiektowość i zaprzyjaźniamy się z JSON-em. Co tam jeszcze, Kacper, mamy w tym module pierwszym, zerowym?
Operujemy na plikach, na plikach właśnie między innymi JSON-owych. Pracujemy sobie z, trochę z testami, są jakby taki jest zupełny wstęp do testów. Odbieramy informacje od użytkownika, przechodzimy po listach. Kurczę, no jest tego całkiem sporo jak na moduł zero.
Natomiast tych modułów jest jeszcze w sumie dziesięć, tak?
jedenaście.
Plus, no tak, plus jeszcze jeden, no. Także to, co dzisiaj, to co dzisiaj, to co zobaczycie przechodząc przez moduł zero, to jest taki zaledwie, wiecie, ułameczek tego, co was czeka.
Mały wycinek.
Mhm.
Jak najbardziej tak. I ten moduł jest ciekawy, bo ten moduł opiera się na tym, że będziemy tworzyli quiz. I ja tutaj tworząc tę prezentację stworzyłem taki, taki tytuł, kto wie najwięcej. No i uznałem, że, że prosto można na to sobie odpowiedzieć, bo najwięcej wie ten, kto tak naprawdę wymyśla pytania. I tak jak Adam wspomniał, w momencie, w którym będziecie się mierzyć z tym modułem, zachęcamy Was serdecznie do tego, abyście zaczęli te zmagania od tego, aby nauczyć się, aby poznać tę wiedzę z filmów z wiedzą. Gdyż w ten sposób dowiecie się absolutnie wszystkich rzeczy, które musicie wiedzieć, żeby rozpocząć rozwiązywanie projektu. Natomiast ten projekt, te wszystkie filmy nie są obowiązkowe. Oczywiście dobrze jest przez nie przejść, ale jeżeli na przykład teraz spojrzysz sobie na tę listę i uznasz, że wszystko wiesz, no to możesz tylko nawet uzupełnić te tematy, których nie wiesz.
Tak, cel, cel jest taki, żeby na koniec każdego modułu powstało coś, co działa i można komuś pokazać.
Zgadzasz się? Tak.
Też jakby dbamy o to, żeby te projekty były dla Was jak najbardziej ciekawe i żeby można było je użyć w jakieś tam portfolio.
Tak, jak najbardziej, jak najbardziej tak. I na koniec też każdego projektu, czyli tutaj też na koniec tej prezentacji też zaproponujemy Wam kilka takich elementów, które możecie wdrożyć, żeby ten projekt wyglądał jeszcze, jeszcze ciekawiej. Tutaj jako te elementy obowiązkowe, których musicie się nauczyć, które musicie poznać, ja wskazałem takie cztery następujące. A mianowicie trzeba umieć odebrać od użytkownika dane, no bo ktoś będzie wskazywał A, B, C, D, którąś z odpowiedzi. Napisać pętlę for, no bo będzie trzeba odebrać te pytania, które znajdują się w pliku, przejść po nich, sobie je każdorazowo wyświetlić. Będzie trzeba też potrafić otwierać pliki i zapisywać do nich treści. Czyli jeżeli będziemy mieli pytania, no to pytania będziemy pobierali z plików JSON zawierających treść, natomiast odpowiedzi będziemy zapisywali na przykład do plików T X T, nie odpowiedzi, wyniki, kto ile punktów uzyskał, chociażby dlatego, żeby móc wiedzieć, czy lepiej poszło tobie, czy mężowi, czy bratu, czy komukolwiek innemu w tym projekcie.
Temu, kto pisze pytania, nie?
Tak. Po trzecie, wiem, jak operować na listach, na przykład dodawać do nich nowe elementy, bo tutaj znowu będziemy potrzebowali coś sobie pododawać, pomodyfikować i itp. itd. No i o, sprawa obiektowości. Ja tutaj bardzo to uprościłem, napisałem tylko wiem, czym różni się klasa od obiektu, a tak naprawdę Adam o obiektowości stworzył filmów pięć, cztery?
Nie wiem, w sumie już nie pamiętam ile, ale starałem się być dość skrupulatny i dać Wam tyle wiedzy, ile na początek będzie Wam potrzebna w takich baby stepach, nie? Bo też jakby my już z Kacprem ten PyCamp ciągniemy tak długo, że dla nas to wszystko jest jasne, ale dla Was pewnie nie, więc warto wiedzieć o tym, że filmy z wiedzą nagrywane są przeze mnie i przez Kacpra, znaczy część przeze mnie, część przez Kacpra, więc będziemy się tam gdzieś wymieniać, wdrażając Wam tą wiedzę do Waszych mózgów.
Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast samo rozwiązanie to jest taki pair programming, gdzie ja wspólnie z Kacprem albo Kacper wspólnie ze mną tworzymy we dwójkę jakiś tam kod.
Tak, siedzimy, wspólnie kodujemy na jednym komputerze, ale z dwiema klawiaturami, dwiema głowami i dwiema myszami i, i przygotowujemy dla Was rozwiązanie. Często się gdzieś spieramy, często e, dyskutujemy na temat rozwiązań, więc tak naprawdę przechodząc przez ten PyCamp masz możliwość poznania dwóch różnych podejść.
Tak, ja jestem Smurfem Marudą.
No tak, a ja jestem ważniakiem. I tutaj mhm. zachęcamy Was do tego, żebyście też, jeżeli macie ochotę oczywiście, jeżeli ten sposób przyswajania wiedzy Wam się podoba, to nie warto uczyć się samodzielnie. Moduł zero jest dostępny dla każdego, więc jeżeli masz okazję, udostępnij ten moduł koledze, koleżance, możesz teściowej nawet go sprezentować na święta i niech się też nauczy.
Niech się męczy.
Proszę?
Niech się męczy.
Nie, no bez przesady. Więc e, tak naprawdę ja tutaj sobie opisałem, że to jest projekt zero, ładuj pytania z JSON-a, robimy quiz, zabawa dla całej rodziny.
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi o wiedzę z JSON-a, to też tamtych filmów są chyba z trzy albo coś takiego. I jeżeli chodzi o samego JSON-a, to zrobiłem to tak, jakbym ja chciał, żeby ktoś kiedyś wytłumaczył mnie. I w sumie nawet dla, dla samego JSON-a to polecam to zrobić, nie?
Okej.
Bo to jest, niezależnie od tego, co będziecie w życiu robić, JSON was znajdzie.
Tak, więc jeżeli macie, znacie jakiegoś JSON-a, koniecznie też mu podeślijcie ten projekt, bo JSON też dobrze, żeby ten projekt zobaczył. Jeżeli natomiast zastanawiacie się, czym jest JSON, to tutaj na dole jest próbka wzięta bezpośrednio z naszego projektu wzorcowego, więc możecie sobie na, niego, na nią zerknąć i też e, na tej podstawie się wzorować, czy też zainspirować nią.
Ten JSON oczywiście my tworzymy na żywo w filmach, także to też nie jest tak, że zobaczycie to i ojejku.
Opis.
Tam po kawałeczku tłumaczymy, co to znaczy i jako się ma JSON do Pythona.
Mhm. Jasne. Ok. Więc tak, opis zadania. Oglądasz tele teleturnieje? Pomyśl, że możesz zorganizować taką grę w swoim domu dzięki programowi, który przygotujesz razem z nami. Załaduj pytania z pliku pytania JSON. Może on wyglądać na przykład tak. Więc tutaj macie poglądowy właśnie JSON, który może wyglądać w ten sposób, że pojawi nam się question, to jest pytanie, jak sprawdzić długość listy. Tu akurat Adam, który wymyślał te pytania, podszedł do tego w ten sposób, że wymyśla wam potencjalne odpowiedzi i pytania programistyczne, więc jeżeli nie wiecie jeszcze, jak sprawdzić długość listy, to się aż tak bardzo nie przejmujcie. Natomiast jak widać, są odpowiedzi cztery. A, B, C i D. No i w tym przypadku correct answer, no to jest odpowiedź D, czy też right answer.
Mhm.
Natomiast poniżej po części zasłania nam to pytanie, przez, jest zasłaniane przez ognisko, ale wiadomo, co jest pod spodem. Jak na podstawie init, inta zrobić reprezentację w stringu? No i jest pięć to string i tak dalej, i tak dalej. I takich pytań możecie mieć wiele.
Mhm.
I tak naprawdę od Was zależy, czy będziecie zawsze ładowali je w tej samej kolejności jeden, dwa, cztery, pięć, sześć, czy będziecie chcieli losować któreś pytanie, bo my tych projektów tak naprawdę nie sprawdzamy, więc jeżeli będziecie chcieli sobie tutaj się pobawić, no to traktujcie to jako właśnie taką zajawkę, bo obu, na, obu nam wydaje się, że nauka Pythona właśnie przez takie zajawki, czy nauka w ogóle programowania przez takie zajawki jest najfajniejsza.
Mhm. Też jakby dzięki temu, że my to kończymy w takim nie do końca pełnym miejscu, tak, i dajemy wam możliwe ścieżki rozwoju dalej tej aplikacji, mam nadzieję, że spowoduje to, że każda z nich będzie trochę inna, nie? Bo nie chcemy mieć tego, żeby wszyscy mieli to samo potem w portfolio, wręcz przeciwnie, tak?
Jak najbardziej, jak najbardziej.
Więc można, można tu sobie wymyślać swoje wersje. A to pierwsze pytanie, to się śmiałeś z niego, o tą długość listy, to ja dostałem na rozmowie.
Co ciekawe, mogę tylko... Okej. O, widzisz, widzisz?
Przysięgam. Mhm, przysięgam.
Co ciekawe, to mogę też powiedzieć, że z tych dalszych modułów, które mam nadzieję, że będziemy robili wspólnie, często osoby na przykład dorabiały bardzo duże projekty, albo na przykład dorabiały osobne części jeszcze tych, tych modułów. Jeżeli zastanawiacie się, jakie moduły zrobić, to na stronie pycamp kropka p l możesz właśnie zobaczyć sobie pełną listę wszystkich tych projektów.
Mhm. Ja bym sugerował, żeby zrobić tak, żeby przejść przez wszystkie projekty porobić te, które są dla Was ciekawe, a potem wybrać jeden, góra dwa, myślę, że jeden wystarczy i go tak rozwinąć, wiecie, solidnie. I ten właśnie wrzucić sobie na portfolio, nie?
Zdecydowanie tak.
Bo nie, nie chodzi o to, żeby mieć, nie wiem, dziesięć rozgrzewanych rzeczy w portfolio, tylko żeby mieć na przykład jedną dobrą.
Pewnie. I dalej Twoim zadaniem będzie wyświetlanie kolejnych pytań na ekranie, na ekranie użytkownikowi i odbieranie od niego odpowiedzi. Gdy użytkownik skończy odpowiadać na pytania, zapytaj go o imię, a następnie napisz coś w stylu Wojtek, zdobywasz dwa punkty na trzy. Rezultatem dodatkowym powinno być stworzenie pliku scores kropka T X T z dopisanym wynikiem Wojtka. Czyli na przykład jeżeli Wojtek właśnie zdobył trzy punkty, to zostawiamy, robimy taki e, Hall of Fame albo e, Wall of Shame <laughs> i możemy wtedy wyświetlić e, Wojtka z jakąś informacją. Nie?
Dla mnie. No, znaczy wiesz, można by też na przykład rozwinąć ten projekt tak, żeby tam było top ten.
Oczywiście.
To było fajne.
Co więcej, bardzo w dobrym momencie tutaj sugerujesz, jak dalej rozwinąć ten projekt, bo ja tak sobie pomyślałem, że przede wszystkim można wyniki na tym scoreboardzie sortować, tak by wyświetlały się od największej do najmniejszej liczby wyników. Czyli jak mamy powiedzmy top dziesięć, to już tego Wojtka możemy nie pokazać i niech się chłopak tam nie martwi, że zdobył tam trzy punkty tylko z dziesięciu, bo wcześniej na szczęście te teściowa, żona i parę innych osób zdobyło więcej, prawda? W ogóle zbliżają się święta, jeżeli oglądacie ten materiał przed świętami, to akurat tak się składa, że się zbliżają, więc można chociażby przy tym, przy stole później też ze znajom-, z rodziną czy ze znajomymi sobie takie, do takiego też zadania podejść. Podpunkt drugi. Możesz stworzyć osobną aplikację służącą do wymyślania pytań, byś nie musiał edytować plika, pliku JSON. Czyli ten plik, który pokazywaliśmy Wam wcześniej, można edytować ręcznie, ale gdzieś tam zawsze łatwo jest zgubić przecinek, klamerkę czy coś innego, więc można stworzyć osobną aplikację, która będzie służyła tylko do, doda- do dodawania pytań albo na przykład pobierania ich gdzieś z internetu. No i podpunkt trzeci. W obecnym stadium jest możliwe konspiracyjne podmienianie wyników w pliku scoreboard. Możesz poszukać metody zapisywania danych w bezpieczniejszy sposób. I tutaj na pewno może przyjść Wam z pomocą którejś z przyszłych projektów. Mamy tam na przykład szyfrowanie plików, to na bank by się tutaj mogło przydać. No ale można też pomyśleć o bazie danych, to też w sumie jest w kolejnych projektach, albo o jakimś A P I, to w sumie też jest, wszystko tam jest.
Też jest. Czego tam nie ma, Kacper? Tam jest wszystko. No bo generalnie e, PyCamp to jest taki troszeczkę moloch.
Tak.
Tak naprawdę.
Mhm. Zdecydowanie tak. Obejrzyjcie koniecznie te przyszłe projekty. No i mamy nadzieję, że po wykonaniu tego i następnego modułu zero, bo tak naprawdę są dwa moduły zero dla Was, spotkamy się w
W prawdziwym PyCampie.
prawdziwym PyCampie. Bo ten to taki udawany.
Gdzie żarty się kończą.
Dobra, więc bardzo serdecznie Wam dziękujemy. Ta prezentacja jest podlinkowana pod spodem, więc jeżeli chcesz ją obejrzeć bez naszego komentarza raz jeszcze, to się nie krępuj, tam jest plik P D F z prezentacją do pobrania.
I do zobaczenia. Pa, pa!
Trzymajcie się. Hej. Okej, czyli jak już Wam wytłumaczyliśmy z Kacprem, co macie zrobić, to teraz jest moment, żeby to zrobić, czyli zapraszam do boju. Piszemy quiz. Natomiast jeżeli nie czujecie się na siłach, nie wiecie, jak zacząć, nie macie mm, pojęcia, czego nie wiecie, a co powinniście wiedzieć, żeby ten quiz napisać, to link poniżej, zapraszam, wbijamy, zapisujemy się, dostajemy dostęp do e, dwóch modułów zero, w tym też tego quizu i tam znajdziecie filmy z wiedzą, które Was uzbroją w wiedzę potrzebną do, do zrobienia tego quizu, a potem film z rozwiązaniem również. Trzymajcie się i do zobaczenia na PyCampie. Hej!